Dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek 19 czerwca. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill i mam przyjemność zaprosić Państwa na program, który będzie omówieniem głównych, takich najważniejszych wydarzeń rozpoczynającego się tygodnia na rynkach finansowych. To co prawda nie będzie tak gorący tydzień jak ten ostatni, ale niemniej jednak sporo będzie się, niemniej jednak sporo będzie się działo, chociaż zaczyna się on dość sennie. Powiem, dziś mamy dziś mamy Dzień Wyzwolenia w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie świętują Dzień Wyzwolenia od niewolnictwa. Przez to tamtejsze rynki, i to jest oficjalnie święto w Stanach, przez co tamtejsze rynki finansowe nie pracują. Do czego dodając jeszcze brak dziś ważnych publikacji makroekonomicznych, to w efekcie mamy taki obraz troszeczkę takiej sennej sesji, na której tak naprawdę no, niewiele się dzieje. I tutaj wydaje się, że do godzin południowych, do południa w zasadzie wydarzyło się wszystko, co miało się wydarzyć, a później już ta zmienność na rynkach finansowych będzie dużo mniejsza, będzie tutaj dużo, dużo, dużo spokojniej niż przed południem, bowiem to wszystko, co miało się wydarzyć, no to już wydarzyło się do południa. Te wszystkie ruchy, które miały nastąpić, już się stały, już miały miejsce. No i teraz czekamy na dalszy rozwój wypadków, na dalsze impulsy, a tych, jak wspominałem, mają tutaj Państwo wypisane w tabelce obok na grafice, będzie całkiem sporo, aczkolwiek trzeba powiedzieć, że nie będzie, to nie będą tak znaczące impulsy jak jeszcze te tydzień wcześniej, bo owszem, najważniejszym wydarzeniem będzie zeznanie czy spotkanie szefa Fed Jeroma Powella w kongresie z kongresmenami. Najpierw to będzie spotkanie z przedstawicielami Izby Reprezentantów. Powell pojawi się na forum takiej Komisji do Spraw Usług Finansowych Izby Reprezentantów, gdzie po pierwsze przedstawi półroczny raport na temat polityki monetarnej.
Po drugie, będzie miał taki rodzaj odczytu o polityce monetarnej i po trzecie odpowie na pytania kongresmenów. No, ale pamiętajmy, że jesteśmy chwilę po posiedzeniu amerykańskiego Fedu, po posiedzeniu FOMC, stąd siła i znaczenie jego słów nie będą aż tak duże, no bo to, co miał powiedzieć, powiedział przecież na konferencji prasowej po posiedzeniu. Niemniej jednak środa, 21 czerwca, godzina 16, wystąpienie Powella na forum Komisji do Spraw Usług Finansowych Izby Reprezentantów i dzień później, czwartek, 22 czerwca, to samo wystąpienie na forum czy przed Komisją Bankową Senatu USA. To jest jedno z tych wydarzeń, na które w tym tygodniu warto zwrócić uwagę, bowiem, no owszem, tutaj nic nowego pewnie nie padnie, ale rynki mają to do siebie, że niekiedy patrzą na takie czynniki, na takie impulsiki, wyszukują niuansów, na które mogą reagować i kto wie, czy to podwójne wystąpienie, no bardziej środowe, tak, czwartkowe jest powtórzeniem i tutaj już mało prawdopodobne, żeby to wiązało się z jakąkolwiek reakcją, ale w środę to wystąpienie może być jeszcze śledzone. Oprócz Powella będziemy mieli też wystąpienia w tym tygodniu innych przedstawicieli banków centralnych, no ale to co najważniejsze, to będą posiedzenia i posiedzenia tychże banków. A tutaj będzie no, działo się sporo, bowiem zaczniemy od posiedzenia Ludowego Banku Chin i to będzie już miało miejsce w nocy z poniedziałku na wtorek 20 czerwca, dokładnie o godzinie 3:15 naszego czasu. Zapadnie decyzja w sprawie stopy pożyczkowej, jednorocznej stopy pożyczkowej. Przypomnijmy, dotychczas Ludowy Bank Chin obniżał te krótsze stopy, żeby wesprzeć gospodarkę i teraz rynek zakłada, że idąc za ciosem ten bank również o 10 punktów bazowych obetnie tę stopę jednoroczną. I to może nieco poprawiać nastroje na rynkach azjatyckich, a te no niestety poza Nikkeiem, poza Japonią nie są jakieś szczególnie dobre, ale też należy pamiętać, że te oczekiwania, które były budowane w ostatnim czy w ostatnich dwóch tygodniach, spowodowały, że częściowo już taka decyzja jest zdyskontowana. Stąd też To już nie musi wywołać tak wielu emocji i tak nie musi wywołać takiego mocnego, pozytywnego impulsu. Natomiast gdyby jakimś cudem do tej obniżki stóp nie doszło, to niewątpliwie byłby to taki wyraźny, negatywny impuls. Ludowy Bank Chin to będzie wtorek, natomiast w czwartek o stopach będzie decydował Bank Szwajcarii i Bank Norwegii. W przypadku, i tutaj mamy zupełnie inną sytuację niż w przypadku Ludowego Banku Chin, bowiem Bank Szwajcarii podniesie stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Ta decyzja zapadnie w czwartek 22 czerwca o godzinie 9:30. Rynek zakłada, że stopy zostaną podniesione, że główna stopa w Szwajcarii zostanie podniesiona o 25 punktów bazowych do 1,75. Pół godziny później będziemy mieli konferencję prasową szefa Banku Szwajcarii, więc szczegółowo to zostanie wyjaśnione. O godzinie 13 tego samego dnia, czyli w czwartek 22 czerwca, o stopach procentowych będzie decydował Bank Anglii. Tu też spodziewana jest podwyżka stóp procentowych, podwyżka o 25 punktów bazowych, w efekcie czego główna stopa na Wyspach Brytyjskich wzrośnie do 4,75, 4,50 obecnie. Rynek zakłada, że ten konsensus w tym komitecie decydującym o stopach będzie kształtował się tak samo jak ostatnio, czyli 7 przedstawicieli będzie za podwyżką, 2 przeciwko. Natomiast te oczekiwania odnośnie tego, o czym zdecyduje Bank Anglii, będą tak naprawdę kształtowały się w zasadzie do ostatniej chwili, bowiem jeszcze w środę 21 czerwca zostaną opublikowane dane inflacyjne z Wielkiej Brytanii. Są to dane za miesiąc maj. Rynek oczekuje, że inflacja lekko spadnie, bowiem inflacja CPI ma obniżyć się do 8,5%, 8,7% w kwietniu. Inflacja bazowa wprawdzie ma pozostać na poziomie 6,8%, czyli na tym poziomie z poprzedniego miesiąca, ale już ta miara inflacji RPI ma obniżyć się do 11,1 z poziomu 11,4. No i sam spadek głównej miary inflacji jest takim sygnałem no, pozytywnym, tak? Ale pamiętajmy też o tym, że spadek inflacji, a ten spadek też trzeba dodać, że tak naprawdę trwa od jesieni, bo w październiku inflacja w Wielkiej Brytanii, ta główna miara, osiągnęła szczyt na poziomie 11,1%. Ten spadek trwa od jesieni. Wynika przede wszystkim z wystąpienia efektów bazy, tak? Bowiem jeżeli sobie zerkniemy na inflację CPI miesiąc do miesiąca, to tutaj dalej są wzrosty. Nie tak prognozowane są wzrosty, nie tak mocne jak w kwietniu, kiedy był to wzrost o 1,2%, ale w tym miesiącu ma być to wzrost o 0,4% i tak naprawdę w ostatnich 12 miesiącach, tylko w jednym miesiącu, w styczniu bieżącego roku, ceny spadały miesiąc do miesiąca, a przez pozostałe miesiące ceny rosły i to też powoduje, że powrót inflacji do celu Wielkiej Brytanii no, jest problematyczny i może zająć więcej czasu. Dlatego też Bank Anglii decyduje się nie tylko na tę podwyżkę stóp procentowych, ale prawdopodobnie będzie zmuszony podnosić stopy procentowe również na kolejnych posiedzeniach. I między innymi ten czynnik w tej chwili odpowiada za tym, że notowania brytyjskiej waluty no pozostają relatywnie mocne. Owszem, dziś na parze funt-dolar obserwujemy lekkie cofnięcie, ale proszę zwrócić uwagę, że ostatnie 4 dni to był mocny ruch do góry, ruch, który przyniósł wybicie powyżej tego lokalnego maksimum z pierwszej połowy maja. To były gdzieś okolice 1,2676. Wybicie takie dynamiczne. Proszę zwrócić uwagę, że w drugiej połowie maja para funt dolar spadł poniżej 50 sesyjnej średniej, ale ten spadek nie jakoś tam nie wygenerował mocniejszych spadków. Wręcz przeciwnie, za chwilę później nastąpił zwrot i w tej chwili ta średnia stanowi ważne takie rynkowe wsparcie. Więc zarówno gra pod obecną obniżkę, a przede wszystkim oczekiwanie na podwyżkę stóp procentowych na wyspach, plus oczekiwanie na kolejne podwyżki to jest czynnik, który napędza notowania napędza w tej chwili notowania funta i to napędza tak istotnie, tak znacząco. Co jeszcze oprócz Powella, wystąpień i Powella, innych wystąpień bankierów centralnych i posiedzeń banków centralnych, co jeszcze znajduje się w kalendarzu i na co należy zwrócić uwagę? No niewątpliwie na indeksy PMI. Indeksy, może znaczenie tych indeksów już nie jest takie duże jak jeszcze, no powiedzmy przed pandemią, ale wciąż są mocno obserwowane, głównie dlatego, że to są takie pierwsze odczyty pokazujące koniunkturę w danym okresie. W piątek 23 czerwca poznamy wstępne odczyty czerwcowych indeksów dla Australii, Japonii, Francji, Niemiec, strefy euro, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. To, co zwraca uwagę, no to przede wszystkim, że ten czerwiec był jednak trudny, bo jak sobie zerkniemy na prognozy, czy to dla danych z Francji, czy też z Niemiec, czy też strefy euro, to albo obserwujemy spadki względem poprzednich miesięcy, a jeżeli tak jak w przypadku Niemiec jest tam lekki wzrost, no to wciąż ten indeks jest na bardzo niskim poziomie, bo w przypadku Niemiec indeks PMI dla sektora przemysłowego, a sektor przemysłowy w Niemczech ma się wyjątkowo, wyjątkowo słabo, ma wzrosnąć do 43,5, 43,2% miesiąc wcześniej, no ale to są wciąż bardzo, bardzo niskie, niskie, niskie takie odczyty, które no, w jakiś sposób pokazują, że kondycja w tym zwłaszcza sektorze przemysłowym pozostaje słaba. No i na koniec mamy spory wysyp danych makroekonomicznych z Polski, danych, które oprócz tych innych czynników mogą mieć już taki zauważalny wpływ, bo to są jednak twarde raporty, zauważalny wpływ na notowania złotego, który przecież pozostaje silny. Te dane, publikacja tych danych rozpocznie się w środę 21 czerwca. Wtedy poznamy dane o inflacji PPI, ma ona spaść do 4,5% z poziomu 6,8%. Będą też dane o produkcji przemysłowej, no tutaj niezmiennie na sporym minusie. Produkcja w maju ma spaść o 3% rok do roku, po tym jak w kwietniu był to spadek o 6,4%. No i wreszcie Będziemy mieli dane o płacach i zatrudnieniu w sektorze przedsiębiorstw. Tu tylko wspomnę, że w maju dynamika płac w firmach ma przyspieszyć. Ten wzrost ma sięgnąć 12,7% wobec 12,1% miesiąc wcześniej. Zatrudnienie ma wzrosnąć podobnie, czyli wzrost o 0,4%. Dzień później, w czwartek 22 czerwca, poznamy m.in. dane o koniunkturze konsumenckiej i gospodarczej, plus dane o produkcji budowlano-montażowej w maju. Oczekiwany jest lekki wzrost, podobnie jak to miało miejsce w kwietniu. No i jeden z ważniejszych raportów makroekonomicznych z Polski, czyli dane o sprzedaży detalicznej. Przypomnę, środa 22 czerwca o godzinie 10. GUS opublikuje te dane. Rynek spodziewa się, że sprzedaż detaliczna wzrośnie o 4% po wzroście o 3,4% w kwietniu, natomiast sprzedaż detaliczna w cenach stałych, a więc która nie uwzględnia inflacji, czy wyczyści te dane z wpływu inflacji, ma spaść o 5,6%, po tym jak w kwietniu był to spadek o 7,3%, więc na te dane może oprócz tych impulsów globalnych, pod wpływem których pozostaje złoty, na te dane przede wszystkim złoty powinien patrzeć i powinien na nie mocniej reagować. No i to dziś wszystko, co dla Państwa przygotowałem. To wszystko, co będzie się działo w tym tygodniu. Przypomnijmy jeszcze raz, tydzień zaczyna się tak sennie. Mamy święto w Stanach Zjednoczonych, dzień wolny w Stanach Zjednoczonych, stąd na rynkach tak naprawdę dzisiaj niewiele się dzieje. To, co miało się wydarzyć, już się wydarzyło. Druga połowa dnia powinna być taka zdecydowanie bardziej senna. Natomiast w kolejnych dniach mamy podwójne wystąpienie, przesłuchanie szefa Fed w kongresie, gdzie przedstawi półroczny raport na temat polityki monetarnej. To częściowo zostało rozbrojone, ta bomba informacyjna odnośnie polityki monetarnej częściowo została rozbrojona przez zeszłotygodniowe posiedzenie Fed i konferencję prasową, bowiem to, co Powell miał powiedzieć, prawdopodobnie już powiedział. Dodatkowo mamy posiedzenia banków centralnych, Ludowy Bank Chin, Bank Anglii i Narodowy Bank Szwajcarii. Tutaj jeszcze mamy kilka innych banków, między innymi banki regionalne, bo będzie decyzja stóp w sprawie stóp w Czechach czy na Węgrzech, ale to już bez jakiegoś znaczenia. Ważne dane, tak siłą rozpędu i tradycji, to będą piątkowe indeksy PMI, wstępne odczyty za miesiąc czerwiec, czyli takie najświeższe dane i to od Australii przez Japonię, przez główne gospodarki europejskie i Wielką Brytanię, a na Stanach Zjednoczonych kończąc. No i w tym tygodniu mamy cały wysyp danych z polskiej gospodarki, więc dla złotego oprócz tych czynników globalnych to będzie ten jeden z potencjalnych impulsów.
Dziś się już z Państwem żegnam. Z uwagi na to, że wybieram się na urlop, spotkamy się no, troszeczkę dłużej niż za kilka dni. Także życzę udanych inwestycji. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Do zobaczenia.